Kolejny temat. Kontener art może zaszkodzić mieszkańcom Chwaliszewa, uważają naukowcy i członkowie Federacji Anarchistycznej. Jak to możliwe?
Ich zdaniem ściągnięcie w to miejsce artystów spowoduje wzrost wartości prywatnych kamienic, a to już prosta droga, by właściciele zaczęli podnosić czynsze.
Radni alarmują, brakuje przepisów chroniących lokatorów, ale póki co nie, niewiele można w tej sprawie zrobić.
Mieszkańcy Chwaliszewa za jakiś czas, albo już całkiem niedługo, będą mieli poważne obawy o to, czy nie zostaną, czy nie będą zmuszeni do przeprowadzki.
Grupa poznańskich naukowców oraz Federacja Anarchistyczna obawiają się, że władze miasta ściągnęły festiwal Kontener Art na Chwaliszewo, bo obecność artystów podnosi prestiż tego miejsca, a co za tym idzie wartość nieruchomości.
Artyści w, tym, w tych procesach uczestniczą często jakby o tym nie wiedząc.
Większość kamienic na Chwaliszewie należy do prywatnych właścicieli. Jeśli zwiększy się popularność tej dzielnicy, będą oni mogli podnieść czynsze, a to zmusi obecnych lokatorów do wyprowadzki.
Podnoszą prestiż, za nimi pojawiają się ludzie, którzy chcą, których ta atmosfera przyciąga, rosną ceny nieruchomości i po jakimś czasie zarówno artystów, jak i lokalnych mieszkańców nie ma i robi się mniej lub bardziej droga dzielnica. Następuje całkowita zmiana społeczna.
Taka obawa jest uzasadniona, przyznaje przewodniczący Komisji Polityki Przestrzennej Łukasz Mikuła.
Jest takie zagrożenie, dlatego tu jest potrzebny jakiś program, który pomoże tym ludziom.
Tylko że programu pomocy lokatorom, których dzielnice są rewitalizowane, nie ma, dodaje radny i przypomina, jak skończył się proces rewitalizacji poznańskich kamienic.
Punktowe remonty różnych miejskich budynków w różnych częściach szeroko pojmowanego centrum, po czym się okazywało, że do takiego odnowionego budynku już mieszkańcy nie mogą wrócić, bo ich na to nie stać.
Lokatorom kamienic znajdujących się w rewitalizowanych dzielnicach mogłaby pomóc ustawa, która gwarantowałaby mieszkańcom niepodwyższanie czynszu.
Pierwsze, pierwsze rozwiązanie jest takie, że, że właściciel kamienicy nie mógłby podnosić czynszu, tylko no miałby powiedzmy korzyść z tego, że, że na przykład lokale użytkowe mógłby odpowiednio drożej wynajmować. Gdyby przyjąć takie rozwiązania, o których ja mówię, i ja zresztą złożyłem w tej sprawie interpelację, bo chciałbym się dowiedzieć, czy trwają prace nad taką ustawą.
Ochrona lokatorów przed podwyżkami w zrewitalizowanych dzielnicach to problem bardzo poważny. Nie wszyscy jednak uważają, że należy łączyć go z festiwalem Kontener Art.
Kontener Art pojawił się tam jako wynik inicjatywy artystów, czy grupy artystów i ożywił to miejsce, bo w tej chwili jest to miejsce położone w sercu Starego Miasta, blisko Warty, ale zapomniane, tak jak zresztą duża część nabrzeży.
Sami twórcy idei kontenerartu zapewniają, że robią wszystko, by wspierać rozwój lokalnej społeczności Chwaliszewa. W kontenerach prowadzone są między innymi bezpłatne warsztaty dla dzieci z sąsiedztwa.
Jesteśmy czujni na to, mamy tutaj już swoich przyjaciół na Chwaliszewie, dzieci już z powrotem wróciły do nas, dzieci, które po prostu bawiły się kamieniami w krzakach albo starymi materacami, na których śpią czasami ich wujkowie. Więc to jest nasza jakby też jeden z punktów naszego działania.
Rewitalizacja Chwaliszewa jest przesądzona, ważne jednak, by nie było to tylko odnowienie fasad.
Natomiast druga strona to jest również ta rewitalizacja, która obejmuje skutki społeczne i powinniśmy i tutaj powinny być prowadzone również jakieś działania i programy społeczne.
Dotychczas w założeniach miejskiego programu rewitalizacji nie znalazł się zapis o ochronie lokatorów przed podwyżkami czynszów po rewitalizacji. Jan Józefowski, Puls Dnia.